Siemanko, ja jestem XVictorX. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zostawić sobie, pobrać autoklikera. Jak takiego, no nie wiem, autoklikera lub coś innego. W tym odcinku pokażę wam, jak ustawić sobie swój jakiś też kursor. Jak pobrać ten launchera, LabyModa oraz autoklikera mojego. Więc no, ja już bez przedłużania lecimy. Więc no, ja sobie tutaj wejdę na Google'a. I tak, macie Google'a odpalonego, to teraz sobie lecicie tutaj do góry, nie wiem, chyba wiecie, nie? Wpisujecie, tego nie możecie widzieć na razie, bo ja mam to ten. Wpisujecie Speed Auto Clicker i tutaj wam wychodzą takie tam stronki. Wchodzicie sobie w tą Speed Auto Clicker, myślnik Extreme Fast Auto Clicker Fabime. I to jest ten clicker. Clickera pobieracie. Jeżeli ktoś mi nie wierzy, to może tutaj sobie poczytać, chociaż tutaj nawet widać. Mogę wam go pokazać, czekajcie. No patrzcie, no. Jest taki sam tak naprawdę, tylko trzeba się dobrze przypatrzeć. No. I tego sobie tutaj pobieracie tym, ja już go mam pobranego, więc nie będę pobierał. To klikacie, tutaj będzie wam się to pobierało i potem musicie sobie to. A teraz jak pobrać LabyModa, to już ja wchodzę szybko. Wpisujecie LabyMod, LabyMod, tak, LabyMod i tylko tyle tak naprawdę. LabyMod dla Minecrafta się wyświetli, to pierwsze musicie kliknąć. Wyświetla wam się taka stronka dziwna, znaczy nie jest dziwna, no taka stronka. Taka stronka wam się wyświetla i po prostu możecie sobie tam coś, nie? Coś po prostu możecie sobie tam pobrać, coś możecie sobie. I strona główna, na przykład mamy stronę główną, to już to mam. Jeszcze raz wejdę. <clears throat> I tutaj mamy sklep oraz inne takie tam. I w sklepie tak. Mamy kosmetiksy, skiny, peleryny i tak dalej, ale ja nie będę tego kupywał, tylko tak pokazuję. Ale no macie tutaj kosmetiksy, wintery, też macie tutaj różne rzeczy. Tutaj cały taki pakiet chyba, tak, to są pakiety chyba.
I potem ja już z tego wyjdę, co? Nie, dobra. To strona główna. I klikacie w to pobierz, nie? I tutaj jak macie to pobierz, to pobierz dla Windowsa. I teraz pobierz dla Windowsa, musicie to skliknąć i czekajcie, sprawdzimy. No dobra, no to ja już anuluj tam, bo ja tego nie potrzebuję w ogóle. Nie. No, więc tylko tu klikacie i to wam się tutaj pojawi tutaj na dolnym górnym rogu. Jak to już tam pobieraliście, to teraz kursor. Aby kursor odpalić, musicie sobie wyszukać takie coś jak uruchom. Takie coś właśnie. Uruchom musicie sobie wpisać i tam wchodzicie w to. Ja wam to może teraz pokażę tutaj bardziej, czekajcie. O, no teraz będzie dobrze. Myślę. Byście czy widzicie, znaczy ustawię to tak, żebyście widzieli cały ekran, co może lepiej. Kurde, bo ja nie wiem ustawić tak, żeby tutaj musiał być. Tak, żebyście cały ekran widzieli, to tutaj. Tutaj wam pokażę. Tutaj po prostu, no. Wpisujecie sobie to, nie wiem, czy to widzicie, no to. I teraz jak macie to wpisane, klikacie OK i po prostu wklikacie w wskaźniki. I tu macie każdy wskaźnik, przeglądaj. Ja obecnie tego nie używam, znaczy używam, bo mam włączony cień myszy, bo tak mi jest dobrze. Znaczy, co? I po prostu to kiedyś to używałem, mogę wam nawet pokazać, czy to działa. Patrzcie. Czekajcie. No ale to działa, no musicie mi uwierzyć, po prostu nie chcę mi się teraz tego pokazać. Ale działa. Teraz już jak pobrać TLaunchera, to już będzie trochę lepsze, na pewno dużo osób mu się to przyda, bo dużo osób pewnie by chciało zagrać w Mycy. Na pewno. No bo ja obecnie Mycy polubiłem. Tylko muszę kamerkę, telefon ustawić, bo on oczywiście nie może się ustawić, bo on powiedział: nie, wiesz, Wiktor, nie nagrasz odcinka dzisiaj, bo ja chcę odpocząć. Nie będziesz nic odpoczywał, więc cicho bądź. Tutaj macie TLaunchera, więc wchodzę sobie na Google'a. Mam nadzieję, że będziecie widzieli. Dobra. I tutaj wchodzicie i piszecie TLauncher. Dobra, czekajcie, pokażę wam to tutaj bardziej.
I tutaj to pierwsze, nie, czekaj, nie. O, w to pierwsze wchodzicie właśnie, w to. I teraz macie tu to, będę musiał i klikacie to sobie. Jak już później to pobierzecie, to wchodzicie od nowa na stronę i teraz, żeby się zalogować, klikacie tutaj, coś wam się pojawi. W sumie to ja to zrobię, czekajcie. Po prostu wyloguję z tego. No, wyloguj mi się z tego. No i sign up. To dajecie chyba, że już macie swoje konto, a zapomnieliście hasło, no to tutaj ja obecnie nie wiem, nie będę, nie widzicie tam tego hasła, więc to jest bardzo fajne. I tutaj mamy różne ten po prostu, nie? Premiumy i tak dalej, nie? I po prostu to jest po prostu wszystko. Ale też jakby chciał ktoś ten sobie to mógłby ten ustawić skinka, jak aby ustawić skinka, to chyba wiecie. No to musicie wiedzieć na pewno. A jak się zalogujecie, no to tak. Wchodzicie sobie na jakąś stronę, chcecie. W moim przypadku to będzie strona nie ta, tylko Name MC. Name MC to jest najlepsze, według mnie tam są fajne skinki. I tutaj jest mój skinek. A ktoś chce, to może się pobrać, mi się obecnie podoba. A tutaj są inne skinki, nie mówiąc już o nich. Nic, no to tutaj jest bardzo dużo skinków ogólnie, nie? Jakby tutaj macie popularne, tak dalej, nowe. W nowy może wejdźmy, co? A najlepiej to wejdziemy w random, bo random są <laughs> najlepsze skinki. Nie, jednak nie ma, kurde, ja myślę, że są, no. Dobra. Utagowane. Utagowane. Wejdź w to. Dobra. Fajny jestem, to sobie od razu go pobiorę. No. I teraz jak macie to otagowane, to teraz możecie sobie tam czekacie. O, dobra, w końcu weszłem. I ja sobie teraz tutaj robię pobierz i tutaj się wyświetli. Wyświetliło nam się. Teraz jak już jesteście zalogowani, to wchodzicie sobie na naszego Minecrafta i tutaj klikacie to. I tutaj to, co tam się pojawi do góry, na samej górze. Jest, działa? Działa. No więc fajne, naprawdę, według mnie. Tam też jak będziecie chcieli, to mogę zrobić ten. To mogę sobie kupić premkę. Wam od razu wszystko może pokażę.
A jakby ktoś po prostu chciał mapy jakieś, nie? Bo tutaj też są mapsy. Ja obecnie nie grałem. Co to jest?